Hej, witajcie, jestem Siejson. Dzisiaj robimy sobie napadzik na Cayo Perico, ten pierwszy oczywiście. Dzisiaj kradnie dokumenty Madrazo. W poprzednim odcinku pokazywałem wam, jak robię misję w terenie. Dzisiaj wam pokażę, jeszcze wcześniej pokazywałem wam pierwszy zwiat. Jak ktoś nie robił, to wam pokażę tam, jak to się robi. Tłumaczyłem też, dlaczego takie, a nie inne misje zrobiłem, także zapraszam też tam, żeby zobaczyć. I teraz robimy sobie finał napadu, a oczywiście solo, ten pierwszy.
Are you ready? Will you go alone or bring accomplices?
Nie, robimy solo.
There is only so much loot you can carry on your own. On the other hand, more people to pay. Up to you.
I też nie wiem, czy zrobię elitarkę, bo mam no, słaby zwiat zrobiony ten pierwszy. Ale zobaczymy, czy po prostu będę musiał kosatką uciekać, albo przez dok ten górny, ok, transport.
Of course, we must decide our approach. How will we get there?
No i tłumaczyłem, dlaczego to zrobię. Tam w poprzednim odcinku, jak się interesuje, to
How do we get through? Which infiltration point will you use?
i chyba tędy musimy uciec, bo nie mam dodatkowych celów tam za bardzo. Łatwiej jest przez główny dok uciec oczywiście, ale no mówię, nie wiem, czy mi się uda. Aha, nie wybrałem nic, nie wybrałem.
Now, crucial question.
Tunel pływowy.
How do you get inside the compound? Of course, if you find the right tools along the way, you have more options.
Oczywiście jak zrobimy sobie lepszy zwiat, to mamy więcej opcji.
As long as you are alive, how will you leave? Which escape route?
Wait, ja tam wybrałem punkt. <laughs> Nie, tutaj misklik, słuchajcie. Robimy po dok główny oczywiście, bo tu jak macie kosatkę, to macie tam od spodu. Ogólnie polecam kosatkę robić te misje z tym SMS-em. Punkt ucieczki, myślę właśnie, kosatki nie zrobiłem, więc nie mam tego punktu. Przed dokiem głównym uciekniemy.
Time of day can make all the difference to an operation. Choose wisely to support your strategy.
Ja biorę noc, mówiłem tu w odcinku o zarabianiu, który macie oczywiście link w opisie, że jest lepiej, mają mniejszy punkt widzenia, a w sumie mi tu nie robi różnicy żadnej. Uzbrojenie oczywiście tutaj strzelec zborowy, może się przydać snajperka z tłumikiem oczywiście, to jest coś, co jest potrzebne. Tu ekipy żadnej nie bierzemy, też trzeba, a nie, nalotu nie mogę, niektóre rzeczy. Mówiłem o tym odcinku oczywiście, że jest to,
The rubber hits the road, huh? Time to assign each crew member a cut of the cake.
że nie ma sensu, nie?
So we go. I will be on your headset as always. Good luck, Capitan.
Oczywiście liczę na elitarkę, chociaż nie wiem, czy mi się uda, jak już mówiłem, co możemy sobie brać jakieś fajne ciuchy. A, weźmy sobie takie.
Why would you have a screen and a button?
Okej, poglądajmy sobie cutscenkę.
Now the screen is the button, or is the screen not the button? I don't know. Maybe we'll find out when we are compacted like tuna.
Najwyżej sobie skipnijcie, jak was to nie interesuje, bo widzieliście już.
So, I guess we are ready. We have a screen, so let's look at the fucking screen. See? No buttons. So, what do we know? We know El Rubio's compound is on the south side of the island. We know the files are locked in a safe, which is in the basement, and we know the basement is accessible from an elevator from El Rubio's office, which is on the top floor of the main building.
Ach, te powiadomienia.
Ow! Mr. Madrazo.
Rivet, bro! <laughs> Whoa! Look at this fucking shit! <laughs> Oh, man, I mean, this is fucking cool. This is some space age shit, man.
Where we are going, we will be far away from space as humanly possible.
Now I kind of wish I was going with you guys, but you put a ring around a general, right? First rule of war. I mean, look at this shit. It's fucking... What do these do?
Floods the boat.
Okay. Just to be clear, all I give a shit about are the files. So as long as I get those by any means necessary, you'll get paid. Anything else you rob from that son of a bitch is just more money in your pocket. The more we hit El Rubio where it fucking hurts, the better, huh?
Dobry biznes.
Okay, Mr. Madrazo, we should set off shortly.
Cool, yeah, cool. Just wanted to say real quick, I didn't have to come here today. I was having, like, a really good time. But, I wanted you to know that I'm a modern leader. I've done the hard work on myself, and I'm going to be there for you because I respect you. And I'm here for you now, okay? So go get 'em, team! Okay, I'm going to head back to the club, see if I can pry my mother out of the DJ booth.
<laughs>
You can make the drop at my house in Vinewood Hills. Good luck!
Good luck, have fun.
My God. They just keep getting younger and dumber. Well, I guess we're as ready as we're going to be. You know, shall we do this, Capitan? One day I too will go up the ladder. But not today.
Okej. Misja napad na Cayo Perico. No ale oksy. <laughs> Nie grałem tu mówić, żebyśmy lecieli do portu, ale nas to trochę nie interesuje.
So here we are at last.
My tu zawracamy.
The espionage, the late nights of red caviar and scheming. It comes down to this.
Nie wiem, czy nie ma jakichś łodzi patrolowych, dlatego trzeba uważać, słuchajcie.
Not expecting us. Maybe Madrazo made wise choice. Very soon we will have his sensitive And perhaps a little extra something for ourselves. Now, you will make landfall soon. Try to avoid barrel of a gun, yes?
Dobra, zakręt mocny.
Take your time. The night works for you and against the guards. GPS locked. I have your position. I will also access compound CCTV to see you when you are there.
Mam, proszę bardzo, tutaj samo miejsce musimy przypłynąć, jak chcemy tutaj to zlokalizować. Nasza postać powinna maskę to momencie założyć. Nie wiem, czy założyła, czy nie.
You are a good swimmer. The maintenance room is not far.
Ekwipunek. Gdzie są akcesoria? Jakoś się maskę też pamiętam zakładało. Czekajcie, G? Tak, G się zakładało, przynajmniej u mnie na klawiaturze. Nie mam pytania jak napadzie, mam ich 20, także dość sporo. Można kupić ammunition oczywiście, dobra. A i misklik, kurczę, prawy przycisk myszy, też mi czas spada misji w tym momencie, będzie dłuższy. Ale mam nadzieję, że to się uda. Zawsze to na padzie robię dzisiaj na klawiaturze, żeby po prostu nie tracić czasu. Na klawiaturze, na myszce też jest szybciej, bo mamy większą kontrolę niż na padzie.
As my uncle would say, when you hunt alone, you carry more glory, but less meat. If you want to carry more goodies with you next time, make some friends, yes? You know, I once knew an admiral who said that swimming
Na pierwszej osobie się lepiej pływa, pamiętajcie.
was closest he felt to inner peace.
Chyba że gracie na padzie.
God rest his soul. So, next up, swimming pool maintenance.
Okej. Nasza postać maskę ściągnęła, ale dalej jakby wirtualnie używa. <clears throat> Teraz tu jest wiele sposobów, jak to można zrobić, albo jak tego nie można zrobić. Dobra, niestety ich powiadomiłem. Niefortunny strzał się zrobił, że tak to powiem.
You did not get sucked into a turbine.
O, pan ma kartę dostępu, która będzie niepotrzebna. Zrobimy po prostu elitarki tylko i wyłącznie, ale to w sumie mi niczym tutaj nie przeszkadza.
For the vault. Maybe start in the central building.
Dobra, ten gościa sobie nie muszę zabijać.
Watch out for the Mr. Rubio's personal bodyguards.
Kurczę,
They patrol this area. They will know every soldier on the island. Them you cannot fool, no
Najgorsze to, że żaden nie miał tutaj w sumie.
¿Felipe le dio las llaves? No. Me las tenía que dar.
Nie
Lo vi hace poco. Sí. Seguro se le olvidó a ese pendejo.
miał klucza. Nie, oczywiście w kamery też nie strzelajcie, jak są blisko przeciwnicy. Fajny lód w sumie, bo to są złota, widzę. Jak strzelicie po prostu, to oni są info i to jest lipa. Ogólnie tego nie zabijam zawsze. I proszę bardzo, mamy klucz. Po prostu nie mam klucza i trzeba zabijać po kolei tych, co są najbliżej. Oczywiście zabijamy jak najmniej wrogów, dlaczego jak najmniej, żeby było jak najmniejsze ryzyko wykrycia. Tu uważajcie też tego chłopa, poczekajcie, że on tu przyjdzie. Delikatnie się wychylcie i patrzcie, o, zdjęty. A tu idę tylko po to, że jak macie pistolet do Cayo Perico, tego ochroniarza, co zdobyliście na wyspie, to możecie sobie tu użyć. Jak macie tu obrazy, to jesteście wygrywami i możecie robić tę litarkę na spokojnie. A też ze względu do tego nie tej litarki sobie odpuściłem, bo no, ciężko będzie ją zrobić samemu. Musimy zdobyć pełen torbę ten łupu. Nie wiem, czy się uda, nie wiem tam co tam jest, tam jakaś kasa zwykła, bo ten zwiad robiłem, mówię, no. Jak mówiłem w innym odcinku. Sam zwiad był robiony w marcu? Boże, w marcu nagrałem teraz, a ja go robiłem w grudniu, czyli 3 miesiące temu. Może zrobię jeszcze raz, jak się solo robi litarkę, to wam pokażę. Okej, skaner, już wiem na odcinku, jak się łatwo robi. Jak ktoś nie umie, tutaj szału nie ma, po prostu mamy od końca i mam pierwszy, pierwszy, drugi, raz, dwa, trzy mamy. No i tu mamy akurat taki łatwy odcisk. I też sama ucieczka nie będzie łatwa solo. Solo, znaczy, jakbym pokazywał to takim fajnym sposobem, to byłoby łatwiej, bo idzie po prostu uciec, nie trzeba tam nic konkretnego robić. Okej. Teraz czekacie na ten kod, nie? Który tu dostaje wam Paweł, nie? Jak macie ten kod, albo zróbcie zdjęcie telefonu albo czymkolwiek, bo on się nie będzie wyświetlał, nie? To sobie gdzieś tam zapiszcie. I teraz wpisujemy, powiedzmy, mam 36, aha, nie w tą stronę, w ogóle 100 na padzie zróbcie, znaczy ja mam pada, to 100 na padzie. Mam 34, nie 6. Ewentualnie wam kolega napisze, jak robicie z kimś safe, niech wam kolega napisze, jaki macie numerek. <clears throat> 56, dobra. Przytrzymując przycisk macie szybciej, jakby co. 56 tu jest i tu jest 66.
Sprawdzamy, 34 się zgadza, 56 się zgadza, 66 się zgadza. Mamy otwarty łup. Mamy te słynne obligacje, nie obligacje.
Puento will be pleased, as will our Madrazo.
Madrazo 2.0.
Bad news. They have sealed the drainage pipe. You will need to look for another way out of there.
Już teraz nie wykryją, to już byłoby lipa. Jest kilka sposobów, jak uciec, a ja wam pokażę taki, jaki moim zdaniem jest najlepszy. Może tam bokiem iść, tam tych dwóch zabijać. To zależy dużo od tego, jaki macie punkt wejścia.
Extra guards just arrived. Be careful.
Oni tylko na siebie nie patrzą. Ja nie widzę twojej głowy, facet. Tu jest gdzieś.
Just because you are fleeing the
Biegniemy szybko, póki nikt nas nie zobaczy.
does not mean there is no time for opportunity.
Tutaj trzeba mapę po prostu mieć jako praktycznie pierwszy plan, bo ona dużo mówi. Ja też to robię nocą, troszeczkę łatwiej. Możecie robić dniem, tak naprawdę to jest od was zależy. To aż tak łatwiej nie będzie. Teraz ucieczka. Mam nadzieję, że mi się uda problemu ją zrobić. Bo jak robicie solo, to uciekacie tu w bok i macie po sprawie.
Compound is done. The only thing left to do is escape.
A to wam pokażę w innym odcineczku może, co?
They will never know you were there. Check your GPS. Your extraction point at the North Docks should be there now.
Tu strzelacie, cyk. Żebym nikogo nie powiadomił. Okej, jako tako ja mam główny cel trochę dalej. Uwaga tu na tego faceta. Pan El Rubico gdzieś jedzie.
With our host.
A jedziemy tak. Tu po marihuanę.
Listening to their sounds like Mr. Rubio is about to make a special appearance in attack helicopter. I think it would be a good time to accelerate your departure.
Jakby był dobry zwiat zrobiony, o jejku, zrobiony, to by było troszeczkę łatwiej. Na przykład tu macie też czasami ten... Jejku, się właśnie zabije tym motorem. Na przykład tu też są... O jejku, nie, najgorzej. Najgorzej się waliłem na motorze. No, a zapominam, że mogę ich zabijać, bo się za bardzo... Za często nie robię solo napadów.
Our little appetizer worked, huh? Good, good.
Okej, jesteśmy tu pomiędzy. I patrzcie, potem była snajperka. Teraz mamy takie trudne miejsce, nie? No bo tak naprawdę tego chłopa sobie wykurzymy. Tu ich jest dwóch, widzę. Jeden tam idzie, drugi tu idzie. Ale gorsze jest to, że to nie był żaden z nich. Cyk. Dobra, wykryli mnie. Powiem tak, nie będziemy już robić tego, co miałem robić, czyli głównego celu.
2 pounds of cocaine. This would be a good time to leave.
Po prostu uciekniemy z tej wyspy już teraz. Bo pan Rubiko będzie trochę zły na nas, chociaż tak naprawdę on tu nas nie będzie widział za bardzo. Dobra, szybko. Nie będziemy wszystkich tych celów, tylko ten co złupimy. Okej, tamtego faceta zabijemy jeszcze, bo on nam będzie przeszkadzał, coś czuję. Te samoloty lecą. Trochę zlamiłem, ale dobra. Ogólnie i tak nie będzie latarki, także mi tam nie zależy na tym pełnym łupie, jak mówiłem już wcześniej. Parapa. I patrz, tak nam brakło. Także i tak latarki by nie było.
I remember I once ran mission at nuclear reactor. Everything went smoothly until we realized how heavy is a brick of plutonium.
Okej.
Very heavy. Take my advice. You need to run fast, pack light.
Dobra, tu jest pan Rubiko, my go nie chcemy.
Mobilize along the coast.
Siadaj, gościu. Czym? Ciucha, dobra. Okej, teraz po prostu uciekamy. Nie wiem, można było to oczywiście lepiej zrobić. Jego nie możemy zabić, ja tak strzelam, bo mam nadzieję.
Looks like Mr. Rubio is falling back towards land.
No, ja gram teraz na padzie, jakby co.
Dobra, udało się nam. No, nie był to napad moich marzeń. <laughs> Abyście wiedzieli, że po prostu solo jest trudniej ciężej. Wiem, że są osoby, które lepiej to zrobiły, no ale też nie nagrywam jednego odcinka 4 godziny.
Okay, you're good to go.
Chłop wziął face. Nie powiem, dlaczego to zdjęcie.
Hope everything went to plan. Mr. Madrazo only got back from the club a few hours ago. I probably set a new record for overtime. Yeah, we're good here.
Look at this. <laughs> The perfect end to a party. The survivors. We've been going pretty hard, huh?
It's been emotional.
Why don't you sit down and stop making a fool of yourself?
No ale fajne, to są takie fajne pomieszczenie, tak powiem.
I don't even know who she...
Together in Tulum, asshole.
Come on, let's go sit over here.
Fuck.
Come, come, sit. So, success? Thank fuck.
<laughs>
Excellent. Fucking wait till my dad hears about this. Hey, Dad. Yeah, no, this'll be quick. Just wanted to let you know that that Strickler thing, <laughs> the files, yeah, I did it. No, they're in my hand. I took care of it. <laughs> It's done. Yes. So you know what? I was thinking that maybe you and I could sit down again and talk about that crypto deal or that condo project that I mentioned, remember?
Crypto deal. <laughs>
Dad? Dad, hello. The service here, it's just fucking third world, you know? So, <clears throat> where were we? Yes, payment.
Right.
Give them the money.
Yes, sir.
Okay, and now that you know the drill, I say keep hitting that son of a bitch. He's always dropping money on flashy shit, trying to flex like some big man. Clean him the fuck out. You could bring anything to Jorge here. He'll fence it for you, no questions asked.
You got it.
El Rubio's recurring fucking nightmare. <laughs> I love it. I don't even know if I want to look at these.
Excuse me.
No, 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 no. Ugh.
Nie wiem, co tam będzie, ale nie powiem.
Some fresh OJ? Coconut water?
Oh, no, thanks.
Nah.
Really don't want to go, but life.
Oh, no.
Shit. Fuck.
I love you guys so much.
You're hardcore, Mrs. M.
Oh, I'm gonna miss you.
Wild night. Let's do it again sometime.
Bye.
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 Darling, so what is it?
It's nothing now.
Hmm?
Nothing at all.
It's over.
Thank you. This means a lot. Come on. The least we can do is offer you some champagne.
<laughs> No, interesujące.
And then I think I need to
To trochę zawiązanie do fabuły tak naprawdę. Jak ktoś nie ogląda fabuły, to niech sobie najpierw fabułę przejdzie. To zrozumie, o co chodzi. Platyna. Niestety elitarki nam się nie dało wbić, ale też mówię, to nie jest najważniejsze, to jest tylko 50 tysięcy więcej. Szału nie ma. A 1 200 000 tak zrobiliśmy, nie? Tak naprawdę to, nie wiem, 20 minut odcinek będzie trwał plus minus, bo robiłem tam cięcie. A sam napad tak naprawdę jak ktoś robi, no to powiedzmy 20 minut, to macie tak półtora godziny, macie 1 200 000 solo. No, da się to szybciej zrobić oczywiście, jak ktoś jest sprytniejszy, zwinniejszy. Na live'ach to robimy właśnie tak godzinę 15, godzinę 10 minut, godzinę nawet rekordowy live trwał. Zrobiliśmy takie całe przygotowania. Ja wam też gorąco polecam to robić. Naprawdę jest to jeden z najlepszych biznesów na chwilę obecną. Oczywiście w dniu publikacji tego filmu też patrzcie na datę, bo czasami spotykam się z komentarzami, które po prostu film był nagrany 3 lata temu, jak jeszcze nie było tych biznesów i są komentarze, że to się już nie opłaca, co ja powiedziałem tam. No i w sumie mają rację, ale to też nie patrzę na to, że to nagrywałem na czasy, na moment nagrywa, odcinek był wrzucony powiedzmy, nie wiem, 2 lata temu, ten to był aktualny, a teraz jest nieaktualny, bo jest stary odcinek, nie? Ach, kurczę no. 11 minut sam napad trwał, proszę bardzo. Opłata pasera. No fajna kwota, fajna. I teraz możemy oczywiście kolejne napady robić tam chyba do 10 minut. Także co, widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie pokażę wam całość. Taką lepszą. Napad na Cayo Perico. Sam bluzka w ogóle z jakiś, a ten, znaczy aż ten tygodniowe wyzwania. Molasty wilk, to jest dużo, dużo nagród jest. Jakby to kogoś interesowało, to klikacie sobie menu, statystyki, tam macie nagrody. Warto je zrobić sobie, bo tam są darmowa kasa jest. Ale to by było na tyle w tym, no w sumie dość krótkim odcinku, a tak zarobkowym. Że wam się podobało. W najbliższym czasie mam zamiar nagrać parę innych odcineczków, które się wam może spodobają, może nie. Ale to czas pokaże. Ale mi się wydaje, że będą fajne. Chodzi o sam pomysł i pomogą wam mocniej. Też pokażę wam, ile tak naprawdę można wyciągnąć z Cayo Perico. Także dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcineczku na kanale. Wbijajcie na Discorda, na Twitcha, inne social media. Także mówił do was Siejson. Na razie, cześć, następnego. Bye.